Piękne, kolorowe, wyraziste dzieła, które są autorstwa artystek z Azerbejdżanu. Jak to się stało i w jaki sposób te dzieła trafiły na wystawę do Polski? O tym już mój oraz Państwa gość, czyli pani Barbara Czechmeszyńska-Skowron, prezes Fundacji Pokolenia Pokoleniom. Dobry wieczór, dzień dobry.
Dobry wieczór.
Projekt The Harmony of Colors of Azerbaijan. Współpraca dosyć nietypowa, a przede wszystkim też sposób nawiązania tej współpracy dość nietypowy.
Tak, współpraca nietypowa. Nigdy w życiu nie miałam do czynienia z Azerbejdżanem. Zajmujemy się promocją artystów w całej Europie. To pokazuje magię dzisiejszego internetu i networkingu. Po prostu organizacja pozarządowa z Azerbejdżanu, Somnas Mashal, pani Szachla Nagijewa ją prowadzi, jest profesorem Uniwersytetu w Baku, znalazła naszą Fundację Pokolenia Pokoleniom w internecie, zobaczyła, że nasze działania są pokrewne, promocja artystów, promocja sztuki i zapytała, czy możemy razem zrealizować projekt promocji artystów z Azerbejdżanu w Polsce. I tak to się zaczęło. Nie widziałyśmy się do dnia y, przygotowania wystawy, czyli na dzień przed wernisażem spotkałyśmy się po raz pierwszy.
Trzeba w tym momencie podkreślić, że wasze działania głównie opierają się na tym, żeby promować artystów polskich, którzy bardzo często mieszkają za granicą oraz mają dokonania, które zasługują na to, aby pokazywać je na arenie międzynarodowej. Tym razem to Azerbejdżan w pewnym sensie za waszym pośrednictwem próbuje promować swoją kulturę w Polsce. Dla was chyba dość nowe doświadczenie.
Tak, nowe doświadczenie, jesteśmy otwarci na nowe doświadczenia, natomiast rozmawiamy już z organizacją Sonmas Mashal o wyszukaniu artystów polonijnych, którzy działają w Azerbejdżanie i następny krok, mam nadzieję, to będzie promocja artystów polonijnych lub wspólne warsztaty lub wspólny projekt artyści z Azerbejdżanu, artyści z Polski.
Jak pani wyobraża sobie tę współpracę dalszą w takim razie?
No myślę, że w dalszym ciągu będziemy głównie pracować przez wszystkie komunikatory, messengery, WhatsAppy, yy, przez maile. Oczywiście nie ma współpracy bez wsparcia. Akurat w przypadku Azerbejdżanu wsparciem organizacji pozarządowych zajmuje się Rada Państwa pod auspicjami prezydenta, bardzo to jest takie wysokie. Natomiast w moim przypadku ja poprosiłam o wsparcie prezydenta Pruszkowa, pana Pawła Makucha i starostę pruszkowskiego, pana Krzysztofa Rymuzę i z dużym entuzjazmem wsparli ten projekt. Też różne inne organizacje, Salon Pruszkowski, Miejski Ośrodek Kultury się włączyły. Ludzie, którzy się prawie nie znają, połączyli swoje siły I stworzyliśmy projekt, który naprawdę bardzo się podobał. Wernisaż pokazał, że to malarstwo jest tak egzotyczne, to są takie baśnie z Tysiąca Jednej Nocy. Ludzie byli zachwyceni, było dużo pytań o możliwość kupienia tych prac, także myślę, że dobry pomysł.
Czy już teraz możemy powoli zacząć zachęcać polskich artystów z Azerbejdżanu, żeby zainteresowali się kolejnym projektem?
Jak najbardziej. Ja zresztą będę do tego dążyć.
Może wydawać się, że Azerbejdżan jest odległym też kulturowo być może dla nas krajem, ale jest tam mnóstwo polskich śladów, chociażby w architekturze ich stolicy.
Tak, to prawda. Tacy architekci jak Gosławski, Płoszko, Skurewicz. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku w Azerbejdżanie zaczął się boom naftowy. Ściągnęło to mnóstwo Polaków, zarówno ludzi, którzy szukali pracy, jak i ludzi, którzy szukali inwestycji w pola naftowe, ale też pojawili się właśnie architekci, którzy właściwie stworzyli dzisiejszy obraz Baku, bo ci trzej architekci, których wymieniłam, to byli architekci miejscy albo architekci dzielnic. Oni stworzyli wybitne dzieła. Mogę tu wymienić na przykład budynek Rady Miasta, Teatr Kukla, na przykład Muzeum Historii Azerbejdżanu dzisiaj mieści się w Pałacu Tagijewa. Wszystkie te budynki stworzone są przez polskich architektów. Szpitale, budynki użyteczności publicznej, poczty, banki, sierociniec. Nadzwyczajne budowle w różnych stylach, zarówno w stylu muzułmańskim, jak i w stylach dawnych, na życzenie klientów były tworzone, a nawet bardzo modernistyczny hotel Nowa Europa, który był z takiej konstrukcji żelbetonowej na owy czas niezwykle nowoczesny.
Widzę, że zna się Pani nie tylko na malarstwie i wszelkiego rodzaju sztuce, ale również na architekturze. Ale zostawmy na sekundę Azerbejdżan i przejdźmy do Waszych planów, czyli tego, co po pierwsze już za Wami w dwa tysiące dziewiętnastym roku i tego, co przed Wami.
Za nami w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym roku cykl wystaw, które przeprowadziliśmy. W zeszłym roku na przykład na warszawskich Targach Sztuki pokazywaliśmy troje artystów polonijnych z Niemiec. Mieliśmy też wystawę artystów polonijnych z Niemiec. W tym roku pokazaliśmy artystkę polonijną z Oslo, Wiolę Halemkę, która specjalnie na nasz koncert Komedy stworzyła tryptyk Komeda. Pokazaliśmy to w Berlinie. Planujemy w październiku w Rzymie wystawę artystki polonijnej z Włoch, a także będziemy na warszawskich Targach Sztuki pokazywać trzech artystów, jeden niemiecki rzeźbiarz, drugi polski rzeźbiarz, a trzeci Berlińczyk urodzony w Polsce.
To ciekawa współpraca, trzeba, trzeba przyznać. Gdybyśmy mieli w takim najbardziej ogólnej pigułce nakreślić cel Waszej fundacji, to co chcecie osiągnąć, to jakbyśmy mogli to określić?
No na pewno poznawanie ludzi, networking jest fascynujący.
Pracujemy z bardzo wieloma organizacjami pozarządowymi z różnych krajów i to, że promujemy kulturę w różnych wymiarach, jak widać, jest wspaniałe, ponieważ łączy ludzi, którzy mają te same zainteresowania, robią to w różny sposób, w różnych miejscach, ale myślę, że nasz cel jest taki, że jest to droga. I po prostu jesteśmy do dyspozycji sztuki i kultury i kroczymy tą drogą, zobaczymy, jak daleko dojdziemy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Barbara Czechmeszyńska-Skowron, prezes Fundacji Pokolenia Pokoleniom, naszym gościem. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie, a jednocześnie zapraszam do wysłuchania czegoś, co być może będzie dla Państwa zaskakujące.